Witam w kolejnym filmie na warsztacie. Chciałem pokazać, jaką fajną sobie walizeczkę, zaprezentować walizeczkę, jaką kupiłem teraz. To już moja druga walizka. Tu jest pierwsza, tej samej firmy. O, to nie jest reklama jak coś. Bardzo fajny organizer. Tu mam sobie posegregowane wszystkie nakrętki od nietypowych jakichś, jakich z, z daszkami. Z, tutaj coś takiego. Tu z, z zabezpieczeniem plastikowym. Tu jeszcze z takim kołnierzykiem dodatkowym. No i tak o. Tu, i wszystkie są też od razu popisane. Tu są szóstki. Szóstki. Tu mamy ósemki, dziesiątki, dwunastki, czternaście, szesnaście i dwadzieścia. Zaraz zobaczymy. Kurczę, wyjąć to ciężko. A, do, a nie będę wyciągał, dobra. Są z plastikami, są zwykłe. Tutaj też z plastikami i zwykłe. I tak samo tutaj różne. I tu. I taką. Jeden organizer. Drugi organizer. Plus, że tej samej firmy, to powinno, kurczę, na siebie zachodzić. Raz. I dwa. Elegancko. I elegancko. Zostanie mi tylko tutaj poukładać wszystkie śruby. Tak samo. Sześć, osiem i tak do przodu. No. I zostanie mi jeszcze kupić też takiej samej firmy, tylko taki na kółkach wózeczek. Bardzo fajnie to wygląda. No. Na stoliczku sobie będzie leżało w tym miejscu. I o.
Cena obecna siedemdziesiąt dziewięć złotych. Fajnie, to mi się podoba. O, śnieżek pada. Tutaj mamy lampę, setkę. Będę chciał zamienić tą na oborę, dorzucić. Na oborze mam siedemdziesiąt pięć. Zakupiłem większą, już tamta ma trzy lata. Tamtą trzyletnią wrzucę gdzieś indziej. Tak po prostu wymieniam co jakiś czas. Tutaj sobie zrobiłem na światło. Ciach, wyciągnięte. Tam, tam. Na razie tak jest. Później jest w planie pociągnąć cały kabel dookoła tutaj po murku, po belce, tam i tam do kontaktu. I też właśnie tak chyba zrobię, że będzie na wtyczkę, że sobie po prostu jak będzie się przychodziło, to wtyczka i spokój. O, pomału do przodu się idzie. Przyczepa sobie zimuje w tym miejscu. Co roku w tym samym miejscu. Jeszcze trawy zostało, jak ktoś chce, sprzedam, oddam. <laughs> Nie, żartuję. Wywalę na podściółkę któregoś dnia. Po prostu wywaliłem, oczyściłem ją i tutaj tak zostało to. Tam się, tam manewry się robią. To w kolejnym filmie powiem. Tu mam pożyczony traktor. To też zrobię codzienne obowiązki. Nagram któregoś dnia. I jak się prezentuje. Historię jego trochę powiem. Jak to nie jest mój, to pożyczony od wujka. Bardzo fajna historia. I polecam każdemu, żeby obejrzał ten film, się zapoznał z tym filmem. A tutaj, tak jak mówię, w kolejnym, w kolejnym filmie to narzucę temat, co się dzieje, co robione, co będzie robione, jakie plany na to. Dobra. A tu mamy zboże kupione od wujka innego na siew. Zostanie ich tylko poczyścić. Pokażę jeszcze zboża, ile, ma, ile skosiłem w dwudziestym drugim roku. O, tutaj było równo ze słupem. Tyk. Tu mamy mieszaneczkę.
Było, byłoby, było więcej oczywiście, tylko było podpychane turem, żeby więcej weszło. No, bardzo fajnie. Sypnęło w tym w dwudziestym drugim roku, w poprzednim sezonie. Tu mamy jedną część mieszanki, bo się nie zmieściło tutaj. Tutaj były zasieki zrobione, posegregowane wszystko i rozebrałem to. Wrzuciliśmy tutaj zboże całe, tyle ile trzeba było tutaj. I jest ok, to na później będzie. Może po prostu będę robił tak, że tu będę odkładał na nasienie zboże na następna, w następnym roku. Zobaczymy. Może stąd będziemy właśnie na nasienie brali, może stamtąd. Dobra, do czyszczenia. A tutaj mamy żyto. Żyta w tym roku bardzo to tak samo posypało jak w dwudziestym drugim posypało, tak jak w dwudziestym pierwszym. Bardzo podobna jakość, ilość, siedemnaście, około siedemnastu ton. Z dwóch i pół hektara. Yy. Nie, nie, tam dwa siedem, nie, dwa i pół hektara, dobrze mówię. dwa i pół hektara, bo tam yy, dwadzieścia arów jest takiej łąki małej. Zobaczymy, może, może któregoś roku będzie tak, że zlikwiduję tamtą łąkę i będzie takie dwa siedemdziesiąt całe. No dobra, to będzie wszystko w tym filmie. Zobaczymy się zaraz w następnym filmie przy osiemdziesiątce.